Czy ja dam radę? Czy ja na pewno dam radę? Popłaczę się. Popłaczę się. Hejka, pamiętacie mnie jeszcze? To znowu ja, Natalia. Wracam do Was. Naprawdę powiedziałam te słowa. Wracam tutaj. Nie było mnie dwa lata, albo nawet już trzy. Zaczynałam do Was nagrywać chyba jakoś w liceum. E, nagrywałam jeszcze na pierwszym roku studiów i później już przestałam. I chyba wybrałam sobie najgorszy możliwy czas, żeby wrócić, bo właśnie kończę studia, e, kończę, piszę inżynierkę, piszę wszystkie egzaminy teraz w grudniu. Także dzieje się dużo. Właśnie w tym tygodniu mam dwa egzaminy, ale stwierdziłam nie. No jak tego nie nagram, to już nie nagram tego nigdy. Także witam, witam Was z powrotem na moim kanale. <laughs> Nie wierzę, że to mówię, ale jestem strasznie, strasznie podekscytowana i jak widzicie, nie schodzi mi uśmiech z twarzy. Odzwyczaiłam się od tego, że, że się mówi tu, a w ogóle się odzwyczaiłam od kamery. Cieszę się, naprawdę się cieszę. Powód, dla którego wróciłam może najpierw. Nieustannie dostawałam od Was jakieś pytania, kiedy wrócę na YouTube'a. I to właśnie na Instagramie byłam cały czas dla Was dostępna i powiem Wam, że na Instagramie się bardziej otworzyłam i rozkręciłam przez ten czas, więc cały czas jakby w internecie istniałam jako tako. Cały czas dostawałam i to jest mega kochane, że ktoś mnie pamięta właśnie na tym YouTubie i że Wy chcieliście, żebym ja nagrywała, ale jakoś nie miałam takiego bodźca, który właśnie spowodowałby, żebym bardzo chciała wrócić. E, I ostatnio na TikToku mój filmik e, się zwiralował. Ma dwieście tysięcy wyświetleń i tam, kiedy ja myślałam, że jakby oglądały mnie tylko osoby, wiecie, tak z mojego otoczenia, tak, te, co mnie obserwowały na Instagramie, te, co były na przykład z grupy Dawida, a nie, że ktoś z zewnątrz. I tam dwie osoby napisały mi, że oglądały mnie na YouTubie i że mnie tyle szukały e, i nie rozumiem, dlaczego przestałam e, nagrywać. I to miałam takie wow, czyli to jakby ktoś inny też niż tylko moi znajomi. To mnie jakoś tak bardzo zmotywowało i, i jestem tu. I tak, nagrywam dzisiaj ten sam film, przez który przestałam nagrywać. I strasznie żałuję tej decyzji, naprawdę strasznie żałuję tej decyzji, że przestałam nagrywać. E, a powód, albo raczej film, film, przez który przestałam nagrywać, to pewnie będziecie w szoku, ale jest to film z otwierania kalendarza całego adwentowego. Jest to ten film.
I ja głupia, ja głupia, zamiast się cieszyć, że ten film odniósł sukces, że, no wiecie, w moim mniemaniu to był sukces na tamten czas. Miałam czterdzieści tysięcy wyświetleń tego filmu. I zamiast się cieszyć, że jakby YouTube mnie pcha dalej z tych moich trzy tysiące wyświetleń, teraz pewnie będę miała już dziesięć, ale zamiast się cieszyć, zamiast się cieszyć, no to pojawił się hejt, pojawił się hejt i e, ten hejt mnie tak dobił. E, I jeszcze tam chyba wstawiłam jakieś dwa filmiki może, ale no nie przestałam nagrywać, bo jak widziałam te komentarze i te komentarze niektóre były słuszne, bo naprawdę pewnie teraz też popełniam dużo błędów. I ja po prostu jak mówię, to ja nie słyszę tych błędów. Ja naprawdę nie słyszę. Jakoś tak zostałam wychowana, tak mówią moi rodzice, tak mówi moja babcia i pewnie popełniam jakieś takie dziwne błędy. Ja naprawdę chciałabym poprawić te moje błędy językowe, jak mówię, ale ja tego nie słyszę. I stwierdziłam, że po co się kompromitować i, i po co się kompromitować? No właśnie, po co się kompromitować, jak jest sam hejt? I nie było wtedy jakby samego hejtu, tylko ja zauważałam tylko ten hejt. No i w tamtym momencie się poddałam, ale, ale właśnie zauważyłam, że są osoby, które chcą to oglądać. Także jestem. I powiedziałam sobie, że film, który nagram jako pierwszy, to będzie ten sam, przez który przestałam nagrywać, żeby się oczyścić. Wiecie, o co chodzi, żeby jakoś iść do przodu. O, żeby zapomnieć o tym, iść do przodu. Naprawdę ten YouTube sprawiał mi mega, mega dużą frajdę. Na Instagramie jakoś tak nie gadam, jakoś tak nie otwieram, a wydaje mi się, że tu możemy, możemy lecieć. Kochani, dzisiaj otwieramy cały kalendarz adwentowy. Jest to kalendarz z Makeup Revolution i chyba wydaje mi się, że wtedy też był to kalendarz z Makeup Revolution, ale ja nigdy nie obejrzałam moich filmów po publikacji. Nigdy. Rozumiecie to? Jak rozumiecie to? Nigdy nie obejrzałam moich filmów po publikacji. To jest taki pierwszy film i będę się starać dodawać jeden film w tygodniu. Eee, tak, będę się starać dodawać jeden film w tygodniu i tego się trzymajmy. Tak prezentuje się ten kalendarz. Jest w ogóle mega turbo słodki. Mi się ta taka Neowo-różowa grafika, mega mi się to podoba. Mm, I powiem Wam, że po tym filmie nieszczęsnym <laughs> z otwierania kalendarzy e, nie kupiłam już sobie żadnego kalendarza, a w tym roku kupiłam sobie ten i zaraz Wam pokażę, jaki jeszcze. Kupiłam sobie taki, czajcie, Skinder. Kupiłam go w Carrefourze. E, znaczy kupił mi go mój chłopak, bo będzie się czepiał, że mówię, ja sobie kupiłam, ale no kupił mi to e, ten kalendarz mój chłopak i ten będę już otwierać codziennie jeden i kupiłam, kupiłam, teraz już ja kupiłam, e, kupiłam jeszcze kalendarz dla Sii, ale jeszcze nie przyszedł, ale wy chyba jeszcze nie wiecie, kto to jest Sia, a Sia to mój piesek. O, jest tam szkrab mały. Pokaż się. Przechodząc, tak prezentuje się ten kalendarz. Ja kupiłam go na stronie Cocolity za sto siedemdziesiąt złotych. Tak się to wysuwa. I jego się otwiera jak książkę. I tutaj są wszystkie numerki. Opakowania są mega ładne. Naprawdę podoba mi się jakby wizualna strona tego kalendarza. Jest taki, taki dziewczęcy, taki słodki. Ten kalendarz mógłby być Wersow. Jakby wiecie, o co chodzi, że ona też miała te różowe kosmetyki, więc ten kalendarz naprawdę wygląda jak taki kalendarz Wersow. Ja sobie je wyciągnę e, i będziemy otwierać po kolei w przyspieszonym tempie, żeby Was nie zanudzić. No i zaczynamy od jedyneczki. E, na pewno będzie to szminka, tak mi się wydaje. No i mamy czerwoną szminkę. W tym kalendarzu miałam dosłownie taką samą. W dwójce mamy e, cień do powiek. Tak on się prezentuje. Srebrny to zdecydowanie nie mój kolor, ja wolę złoto i nawet to widać chyba po mojej biżuterii. Otwieramy teraz trójeczkę. Mamy tutaj coś dłuższego i będzie to pewnie błyszczyk. Dobra, to błyszczyk możemy nałożyć. Wyczuwalne są te drobinki brokatu, ale ogólnie wygląda dość ładnie. Ja kiedyś właśnie też miałam ten błyszczyk w tamtym kalendarzu i bardzo często go stosowałam właśnie na jakąś szminkę.
Żeby dodać trochę blasku. Czwóreczka jest w takim kwadratowym opakowaniu. Mamy tutaj rozświetlacz. Ten rozświetlacz zostawia kolor. Nie podoba mi się ten efekt. Jest taki trochę brzoskwiniowy, więc bardziej na lato. I piąteczka to o, żel do brwi. To może być fajne. Akurat e, miałam kupić żel do brwi. Jest bezbarwny, więc to najważniejsze. Bardzo podoba mi się szczoteczka. Na pewno będę stosować ten żel, przetestuję i dam Wam znać na pewno na Instagramie. E, po jakimś czasie akurat mi się skończył żel, więc na pewno się przyda. W szóstce mamy, uwaga, uwaga, małą gąbeczkę. Siódemka nie chce wyjść. O. I tu mamy chyba konturówkę do ust, tak? Powinna się idealnie sprawdzić właśnie do tej szminki. Chyba że się ją połamie od razu. W dziewiątce mamy takie duże pudełko. Prezentują się kolory. Te były bardzo takie satynowe, bardzo łatwo się nakładało, a te się bardzo kruszą. Bardzo duży plus za zachowanie tego marmurkowego efektu również na produktach. I tutaj, i tutaj jest ten marmurkowy efekt. W dziewiątce mamy też taki mały produkt. I co to jest? Pierwszy raz się spotykam z takim produktem, więc muszę przetestować i się dowiedzieć, czy on jest jako żel, bo jest podpisany jako kredka do brwi. Więc albo to jest żel, albo właśnie tutaj jak się daje korektor, żeby sobie wyczyścić. Więc nie wiem, może wy wiecie i dacie mi znać w komentarzach, do czego służy ta biała, przezroczysta, nie wiem w sumie, czy ona daje jakiś kolor. Okej, już sprawdziłam. Ta kredka nie daje koloru, więc to jest chyba jako taki wosk do brwi. Chociaż mogę się mylić, więc proszę dajcie mi znać w komentarzu, jak byście stosowali e, tą kredkę do brwi. Przechodzimy do dziesiątki. W dziesiątce mamy, uwaga, pędzelek! O, super! Pędzelki bardzo lubię. Ten jest taki płaski, więc fajny do brwi, fajny tutaj do nakładania cienia. E, cienia pod okiem. Podobają mi się takie pędzelki. Zapewne mamy kolejną szminkę. To jest kolor, który mi się bardzo podoba. Właśnie odkryłam, i to bardzo przez przypadek, że tu od zatyczki to się otwiera zarówno przy jednej i przy drugiej, więc myślę, że to jest, żeby właśnie yy, pędzelkiem dopracować i nie dziubać w całej szmince i jej rozwalać, tylko jest osobno. Tak mi się wydaje, że to dlatego, więc to też mega na plus. Tutaj mamy taki kolor e, błyszczyka. Pokażę Wam na dłoni.
Nie jest on jakoś turbo mocny, wydaje mi się, że trzeba dać bardzo dużo warstw, żeby ten kolor był taki bardzo intensywny. Nie jest przepaść, jeśli chodzi o kolor tu, a tu. Dalej trzynastka. Jest to kolejny błyszczyk. Kolor jest równie dziwny. I te kolory są mega do siebie podobne, tylko ten jest bardziej taki przezroczysty, a ten miał niby dawać mocniejszy kolor, chociaż wyglądają te kolory mega podobnie. Na dłoni ten jest bardziej właśnie przezroczysty, ten daje intensywniejszy kolor, ale no jakby to nie jest tak, jak wygląda to w opakowaniu. Otwieramy czternastkę i tu mamy kolejną kredkę. O, czarna kredka, że fajnie, bo akurat mi się skończyła i chciałam ostatnio zabrać mamie, więc dobrze, że nie zabrałam, bo teraz mam już swoją. I tutaj mamy kolejny pędzelek. Tym razem mamy taki zaokrąglony pędzelek, też mega mi się podoba. Te pędzelki zawsze się przydają, zawsze. I to jest baza pod cienie. Na pewno przetestuję. Ma kolor, znaczy no nie zobaczycie, ale <laughs> ma lekki kolor. Mm, także fajnie, baza, baza super. siedemnaście. O, tu mamy coś większego. I jest to lusterko. Lusterko i uwaga, o, to wy. Czekajcie, czy was złapię. A, to wy, siemano. osiemnaście. Jedziemy z tym. Jedziemy z tym. Nie umiem otwierać tego opakowania. I osiemnaście to brązowa kredka do brwi. Już jesteśmy przy numerku dziewiętnastym. dziewiętnaście mamy cień, tak. Cień wpłynie do oczu, do powiek. I ten kolorek właśnie już jest brązowy, złoty, taki metaliczny. To ten kolorek. I ten kolorek już mi się mega podoba. Mamy teraz dwudziestkę i w dwudziestce mamy róż. Taki kolor, dość intensywny, ale ja teraz jestem zwolenniczką różu. Zakochałam się ostatnio w różu, chociaż nigdy nie stosowałam. E, to teraz właśnie stosuję róż e, i, i, i myślę, że nawet z takiego mocnego można go leciutko przyklepać, dać go naprawdę tak malutko i będzie fajnie wyglądał, więc róż też na pewno będę wykorzystywać, chociaż myślę, że ten róż i ten e, rozświetlacz jest bardziej na lato. W numerku dwadzieścia jeden mamy następny pędzelek i ten jest chyba już troszkę większy, chociaż mogę się mylić oczywiście. I obstawiam, o nie, jest troszkę większy.
I jest on taki, chociaż trochę stracił kształt. W numerku dwadzieścia dwa mamy błyszczyk. Tak wygląda ten kolor. E, niekoniecznie dla mnie, ale właśnie w formie różu będę go stosować. Mamy już rozświetlacz, mamy już róż, więc teraz obstawiam, że w, w numerku dwadzieścia trzy będzie bronzer. Czy tak będzie? Rozwaliłam sobie palec. I tak jak myślałam, jest to bronzer. Jestem w szoku, bo myślałam, że są dwadzieścia cztery numerki, a okazało się, że jest dwadzieścia pięć. E, także otwieramy numerek dwadzieścia cztery. W dwudziestej piątce zapewne będzie paletka. Mm, a w dwudziestce czwartce mamy, uwaga, uwaga, pędzel. I jest to zdecydowanie największy pędzel. I tak on się prezentuje. No przesłodki jest ten kolor tych pędzelków. Takie były pędzelki cztery i nie są one takie malutkie, bo pamiętam, że w tamtym kalendarzu to były takie bardzo malutkie, takie pół tych pędzelków. Otwieramy ostatni numerek i ostatnim numerkiem jest dwadzieścia pięć i mamy tutaj taką paletkę. Kolory w niej są bardzo wakacyjne. Wszystkie są praktycznie świecące. Są tylko trzy kolory matowe. Jest ten kolor, ten kolor i ten kolor. Reszta to błyski, więc ja za błyskami tak średnio, więc raczej komuś sprezentuję tą paletkę. Już bardziej w moim guście była ta mniejsza paletka, była bardziej uniwersalna. Tutaj no wszystko się świeci, a myślę, że w obecnych czasach trochę odchodzi się na co dzień z takich świecących makijaży, tylko bardziej się idzie w maty. Mm, no ale, no ale. Koniec! Dobra, więc to by było chyba na tyle. Powiem Wam, że super mi się nagrywało i mega, mega się cieszę, że wróciłam do tego. Przeżyłam pierwszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się oglądało bardzo miło ten filmik ze mną w roli głównej. I że cieszycie się, że wróciłam. Proszę, zostawcie coś po sobie, bo to zawsze motywuje. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, czy chcecie, żebym wróciła tak serio i nagrywała e, na YouTubie. No powiem wam, że jestem podjarana totalnie i nie schodzi, po prostu mnie bolą poliki od uśmiechania się. Także czekam, czekam, czekam na Twój komentarz i na Twoją subskrypcję, na Twoją łapkę w górę i widzimy się już Nie chcę powiedzieć za tydzień, <laughs> ale widzimy się w najbliższej przyszłości, e, już w grudniu. Proszę, nie, nie czepiajcie się montażu, bo dawno tego nie robiłam. I no, i tyle. Dziękuję, że jesteście. I <laughs> serio, serio dziękuję, jeśli to oglądasz i przeżyłeś cały ten filmik. Buziaki. Zrobiłam to! Zrobiłam to!